Witam, to znowu ja, a Wy trafiliście na kanał Projekt Da Vinci. W zeszłym tygodniu oddałem urządzenie, nowe urządzenie Tiga do naprawy. Niestety nie przyszło jeszcze, dlatego dzisiaj no nie ma materiału z budowy kampera, ale uważam, że też ciekawa, przynajmniej porządkowy jak dla nas materiał z budowy wyposażenia warsztatu stolarskiego. Chodzi między innymi o stojak na ściski stolarskie, ponieważ to wala się zawsze po całym warsztacie, więc stwierdziliśmy, że nadszedł czas na porządki. A dziś w roli głównej Grzegorz oraz piła ze stolikiem do cięcia klinowego, które to zostały wykonane, zaprojektowane i, i wykonane, zbudowane przez nas w naszym warsztacie. No i zaczynamy od przygotowania samych uchwytów pod ściski. Licząc ściski, które posiadam i patrząc w przyszłość, że mogę podwoić ich ilość, wyszło mi, że będę potrzebował dwadzieścia pojedynczych ramion, żeby wykonać dziesięć uchwytów na, na te ściski. Po wykonaniu rozkroju materiału przyszedł czas na kolejny etap, czyli rozmieszczenie tego i montaż. Ramiona naszych uchwytów będą klejone i dodatkowo od tyłu będą przykręcane. Każde jedno ramię będzie miało trzy wkręty.
Ponieważ posiadamy różne ściski o różnej budowie, różnej konstrukcji i różnej szerokości, dlatego też każdy ścisk, każdy rodzaj ścisku ma inną szerokość rozstawu tych ramion do, do powieszenia. Dlatego każde ściski musimy, każdy rozstaw ramion musimy dopasowywać indywidualnie do każdego rodzaju ścisków. Jak widać, wszystkie krawędzie naszych uchwytów, naszych ramion zostały sfazowane, oprócz tej krawędzi przylegającej bezpośrednio do płyty montażowej tylnej. Tak wyszła główna część naszego wieszaka. Jak widać, nie obeszło się bez błędu. Dodatkowo wylądowały trzy otwory. Pomyłka nasza. Mówi się trudno. W części dolnej naszego wieszaka wyląduje pojemnik na drobne ściski i uchwyt do ścisków pod prowadnice T-trackowe do stołu montażowego.
Tak wyszedł nasz, najpierw miał być stojak, potem wyszedł wieszak. Do budowy tego wieszaka użyłem sklejki dwadzieścia jeden milimetrów. Do tego były wkręty i oczywiście klej stolarski. Jak widać, jest wykorzystany, ale nie w stu procentach. Jest możliwość dalszej rozbudowy. Są miejsca takie dodatkowe, które będę mógł wykorzystać, jeżeli będzie taka potrzeba. Wiele osób na pewno, tak samo jak ja, początkujących, ma problem z porządkiem na, na stolarni, a największym, największy bałagan zawsze robią ściski i wtedy, kiedy ich potrzeba, wtedy ich nie ma, bo gdzieś uciekają po, po stolarni. Więc był czas, była chwila, trzeba było po prostu się zorganizować i przyłożyć i zrobić. Dlatego myśmy zrobili. Płyta cała jest montowana na kotwach chemicznych, szpilka M dziesięć, podkładka, nakrętka, cztery kotwy są u góry, dwie są, dwie są na dole. Wytrzymuje, trzyma się, nie odpadło, wisi. <clears throat> Także jestem, jestem zadowolony przede wszystkim z tego, że mam, że mam w miarę porządek i nie muszę już biegać po, szukać po stolarni ścisków, które wiem gdzie po prostu są, jeżeli oczywiście się je powiesi na miejsce. Na dzisiaj to będzie wszystko. Zapraszam za tydzień na kolejny odcinek na kanale Projekt Da Vinci.